Pyk. O, i jesteśmy. Dzień, do, dzień dobry.
Jesteśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo wszystkim dzień dobry. Wczoraj nas nie było, ale nie dało się tego wszystkiego pogodzić. Dzień dobry pani Aldono, jest Daria, dzień dobry, Anka jest, dzień dobry, Celinka, Patryk tutaj się kłania, dzień dobry. Celinka jest, dzień dobry, Marysia, Maria, Maria, Magda, Katarzyna, dzień dobry, Ewka jest, jest Walentyna, dobra, zbierajcie się, Magda z Augsburga, dzień dobry.
Z upalnego. U nas też upalnie.
Te, ja zawsze mylę te dwa miasta, tam ja szedłem przez Augsburg?
Nie. Augsburg jest w Niemczech.
Czy Au... Tak, a nie w, w Austrii? Nie? Augsburg, no dobra. Nieważne. E, jedziemy z koksem. dwudziesty dwudziesty szósty dzień roku, trzynastego sierpnia. Dobrze, że nie piątek, tylko wtorek. E, imieniny obchodzą Diana Hipolit Kasjana oraz Benild Helena Hipolita i Jan Kasjan Concordia Maksym Poncjan Radegunda Radomiła Sekundyn Wigbert Wolebor. O, takie osoby dzisiaj. E, mamy tylko jedno nietypowe święto, Międzynarodowy Dzień Osób Leworęcznych. Ja jestem osobą leworęczną, którą przegwałcili na osobę praworęczną. Dzień dobry Magdaleno, ale tu się u mnie nic nie zgadza, ponieważ tu jest napisane, jeżeli to jest prawda, że większość ludzi natura tak stworzyła, że chętniej i łatwiej posługują się prawą ręką. Jednak około osiem do piętnastu procent ludzi na całym świecie to osoby leworęczne, w tym w Polsce około osiem procent. Ale ja myślę, ten wynik jest dlatego, że nas przerabiali, tak żebyśmy popisali poprawnie. Uwaga! Wśród światowych sław leworęczni byli Barack Obama, Angelina Jolie, no. Książę William, Bill Gates, Robert De Niro, Tom Cruise, Justin Bieber, Lady Gaga, Nieman, Jim Carrey, Julia Roberts.
To same sławne osoby.
Polskie leworęczne gwiazdy, Joanna Brodzik, a też wymyślili te. Andrzej Wajda, o proszę, jestem jak Andrzej Wajda, jak Jerzy Pilch, Katarzyna Glinka i jak Krzysztof Penderecki, nie? Między innymi.
Jeszcze w latach siedemdziesiątych uważano za wadę i tępiono mańkuctwo. Tak, mnie tępiono straszliwie. Niestety bardzo to źle wpływało na dzieci leworęczne, zniechęcało do pisania oraz do zajęć manualnych. Mnie do pisania nie zniechęcili, ale do prac manualnych jak najbardziej tak. Nienawidziłem tego i do dzisiaj nie bardzo lubię cokolwiek robić, takiego tam coś dłubać albo cokolwiek. I to mogło być efektem tego, że na siłę próbowano człowieka przerobić.
O, ten na TikToku ktoś świętuje. No.
No, coś świętujemy, świętujemy.
<laughs> Zawsze jest dzień, zawsze jest, no, zawsze jest okazja.
Zawsze jest Google, zawsze jest coś, co może świętować. Generalnie rzecz biorąc, osoba, która chce lub bardziej potrafi posługiwać się lewą ręką, nie jest niczym gorsza, jest po prostu troszeczkę inaczej odbiera pewne rzeczy. Aczkolwiek, aczkolwiek słuchajcie, mi się nic nie zgadza, bo ja rzeczywiście uwielbiam lewą rękę, prawą tylko piszę, wszystko co jeszcze, rzucanie piłką, wszystko lewą. I teraz uwaga, podobno radzimy sobie lepiej z przyswajaniem języków obcych.
O.
Na swoim przykładzie, no nie sądzę. Eee, częściej są uzdolnieni muzycznie i plastycznie.
Oj, to raczej.
Jakby może jakby mi pozwolili tą lewą ręką, to bym wtedy lepiej śpiewał.
No może.
Mają dobry refleks, to mam. Nie mają trudności z geometrią.
Oj, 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 oj.
Oj, straszliwie. Lepiej oceniają odległości. To chyba tak. Wśród geniuszy matematycznych można odnaleźć duży odsetek leworęcznych. Niektórzy dopatrują się nieprzypadkowości w tym, że tylko dwóch prezydentów U S A by nie było leworęcznych.
A nie było.
Nie było.
Widzisz, może prezydentem będziesz?
W dwa tysiące siódmym roku, ale U S A, zostały przeprowadzone badania ukazujące, że mężczyźni leworęczni z wyższym wykształceniem są o dwadzieścia sześć procent zamożniejsi od praworęcznych.
Też się nie zgadzam.
Znowu się nie zgadza chyba.
<laughs>
Dużo leworęcznych osób to bliźnięta, ale rzadko kiedy obydwoje z nich. W każdym bądź razie no, no mamy trochę pod górką, bo pod górkę, bo wszystko co się robi, to robią, słuchajcie, dla praworęcznych i my leworęczni mamy czasami trochę pod górkę. Dzień dobry pani Jolanto, dzień dobry Monika, dzień dobry Bożenka, dzień dobry. Aha, na Instagramie nawet nie puściłem, ale jestem klipa. No dobra, leci, mam nadzieję, że się puści.
Dzień dobry, dzień dobry.
A, Austria jest koło Monachium, tak.
Czy ja jestem zdrowa? Tak. Jestem zdrowa, mąż mi bańki wczoraj postawił.
Język można połamać. No mamy w domu mały hospital, ale ze względu na to, że nasza prawie osiemnastoletnia córka nie pozwoli się dotknąć, nie pozwoli sobie nic dać. Zostały olejki eteryczne do suplementacji, ale wczoraj moja żona się poddała niepotrzebnie i poszła do lekarza. Ja uważam, że niepotrzebnie, bo się tylko zdenerwowała. Po co jej to było?
Bardzo się zdenerwowałam, słuchajcie.
Ale generalnie rzecz biorąc, generalnie rzecz biorąc, na razie nie widzę postępów po lekarskich tych. Ta jest mądrzejsza, trochę na nią nakrzyczałem, ale w końcu się położyła i, i dała sobie położyć bańki. Chociaż już od rana miały być jeszcze inne terapie, ale kto by tam rano wstał? Kto by tam się tym przejmował tam? Ja dlatego ja będę świetnie rozumiał swoich klientów, jeżeli już przyjdziecie i zaczniecie płacić za, za konsultację, bo ja mam w domu to. Ja znam, ja mam osobę w domu, która mówi, że przestań się szkolić, zacznij tam, nie wiem, przynosić pieniądze, kiedy całą moją wiedzę ona ma głęboko w nosie i ona nie chce stosować. Kiedy mówię, że trzeba coś zrobić tak i musisz czasem siłą, <laughs> siłą trzeba przeciągnąć do tego, żeby łaskawie ktoś przyszedł na bańki albo zrobił coś innego. Ja to wszystko znam, więc wszystkie problemy, które ktoś mi przyjdzie i powie, że on nie może, bo to mogę mieć taką tabliczkę z wykutym, ale ja już to słyszałem od swojej żony, więc jakby pan zapłacił, jakby pan chętnie posłuchał, to tam pani, nie? Byłoby elegancko. Dobra, to tak. A poza tym chciałbym wam powiedzieć, że dostaliśmy taką informację, że pozostaje tylko skwitować, że, że tego, żyjmy dniem dzisiejszym, bo jutro nie wiadomo, co będzie, nie?
Tak.
No. Moja koleżanka robi na drutach, czyli z lewą na prawa, może rozmawiać z nią druga osoba, jeśli się nie pomyli. No. Dla tych ze Śląska mówię, że tutaj pani Maria pisze, że jej ma taką fajną dziołchę, co to on sztrykuje se i się i, i spokojnie może gadać z inną babą, nie ma problemu, nie?
Garść, garść leku wypisał prawie. No właśnie nie.
Pewnie.
No, no, no wypisała i oj, wypisała i nie wypisała, ale wam powiem, że ech, uciekać od służby zdrowia, nie wiem, no to
No tak. Ale najpierw na badanie. Dzień dobry Państwu, dzień dobry. No, no nieważne. Stanisław, Stanisław Lem powiedział, kiedy wszyscy są wariatami, nikt nie jest wariatem. Trochę znowu patrząc, nie? Jeżeli wszyscy robimy jakąś głupią rzecz, to nie oznacza, że, znaczy wszyscy uważamy, że ona jest dobra, bo wszyscy tak robią, a to nie zawsze oznacza, że jest dobra, nie? E, także tak, przysłowie mam powiedzieć? Nie, ale mam jeden dowcip o leworęcznej. Jedną jedyną znalazłem, jeden dowcip o leworęcznej. Czekajcie, to wypisałem. Katarzyna, ja stałem bańki dla swojej wnusi od ósmego miesiąca, tak jak pan Marek polecił i podpowiedział. No, no wszystko można. Ale jak się ma wszystko... Słuchajcie, w ogóle wam powiem dowcip, nie? Przez rok leżały moje bańki w domu. Przeszkadzały jej straszliwie. Jak tylko je przedwczoraj wyniosłem do gabinetu w końcu, bo sobie ten gabinet w końcu jest odremontowany, to się okazało, że musiały wrócić, bo pani do gabinetu nie pojedzie. Cztery minuty drogi, nie pojedzie. I musiał wrócić. Dlatego też w cenniku dojazd do klienta jest strasznie drogi.
ale ten, ale bańki mi pomogły, bo miałam, nie mogłam szyją ruszać, słuchajcie, ani w prawo, ani w lewo. Już wszystko jest mobilne. No po prostu no, zrobiło się chłodniej na dworze, tak?
Kilka dni, no wiadomo jak to jest, tak? Człowiek wyjdzie spocony, coś tam, tak, zawieje i od razu, no, od razu tak to jest, nie?
No. To jeszcze dowcip o leworęcznych. Jeden, jedyny, który znalazłem w sieci. A potem się zamknę, bo ja zielonego pojęcia nie mam o peelingach, więc co ja tam będę mówił. Co byś zrobił, gdybym umarła? Ożeniłbyś się ponownie? Na pewno nie. No dlaczego nie? Nie podoba ci się małżeństwo? Nie, no podoba mi się. To dlaczego byś się znowu nie ożenił? Drąży temat kobieta. Jak to kobieta? No dobrze, ożeniłbym się. Naprawdę? Mąż głośno wzdycha i nie odpowiada na pytanie. I spałbyś z nią w naszym łóżku, nie daje za wygraną kobieta? A gdzie indziej mielibyśmy spać? I zdjąłbyś moje zdjęcia i zamiast nich wywiesił jej? No to chyba byłoby w porządku, nie? I co? I pozwoliłbyś jej grać z moimi kijami do golfa? Nie, ona jest leworęczna.
Ojej, ojej.
Ale co? Ojej, ja to...
Nic, ciężkie.
Ale, ale to nie oznacza, że on tam zdradza, tylko ma na oku jakąś taką jedną, co w razie czego mogłaby zrobić podmiankę.
Eee, no, no. Dobrze, ja już wam nie powiem, co mój mąż dzisiaj rano powiedział, bo po prostu...
Co? To się powinna cieszyć, a nie, a nie kolejnego.
Eee, dobra. Eee, ktoś Marysia cały czas dzwoni tutaj.
No.
Nie wiem, czy to
Roman, bo to twój telefon.
mój telefon znowu.
Mm, dziękuję.
Eee, dobrze, dzisiaj słuchajcie, będzie o peelingach.
No.
Eee, dzisiaj będzie o peelingach.
Dzień dobry.
Eee, no ja się zawsze, a nie wy się nie pytacie swoich mężów, czy by się ożenili drugi raz, bo ja się zawsze pytam. Mój też właśnie mówi, że on by się już drugi raz nie ożenił, no.
Ona się pyta, ona, ona się, ona się pyta swoich mężów, czy tam.
Swojego męża, no. <laughs> I on też mówi, ja bym się nigdy nie ożenił.
Ja. Ja mam już tak dosyć małżeństwa, że mi starczy na całe życie. Dziękuję, do widzenia.
No, <laughs> no.
Wroga do domu się nie wpuszcza, jak, jak pan Bałtroszyk powiedział.
No.
Trzymać go za płotem.
Ja miałam miesiąc bardzo suche gardło i kaszel, to co wstawił bańki i przeszło. Kurczę, kto tam dzwoni? Od, odbierz Marta ten telefon.
Z Wolsztyna, żeby było śmiesznie.
A ja wiem, ta pani dzwoni, żebyśmy pewnie z Agatą przyjechali na ten.
No to nie wiem, czy ktoś...
Ojej, dobra.
Dobra, poprowadź.
E, To sekundka, bo to wiem, jak o trzynastej może być dzisiaj?
Na U S G?
Tak.
Załatwimy, no.
No.
E, tak, będą.
Hmm.
Dobra. E, dobra.
Życie.
E, dobrze, to ja tak przekażę.
Hmm.
Dobra, słuchajcie. Dobrze.
Dobrze, dobrze.
E, dobra, słuchajcie, przepraszamy bardzo, ale wiecie co, po wczorajszym dniu e, w przychodni to po prostu mam dosyć.
To dziękuję.
Mam dosyć na długi, nie, mam, mam dosyć na długi czas i pewnie moja noga już tam da, dawno nie, nie, ten, nie, mam na, na pewno, że długo nie stanie.
Ale ona ma, ona ma ciągle dosyć. No. Długo chyba.
Mam nadzieję, że nie będę musiała już tam pójść. Jeszcze dzisiaj tam pójdę i koniec. Słuchajcie, Po co ten peeling, tak? Dzisiaj o peelingach do, do, do skóry ciała, tak? Nie do twarzy, tylko do ciała. Po co nam taki peeling, co taki peeling robi i, i cóż to takiego? Słuchajcie, peeling służy do złuszczania martwych komórek naskórka, tak?
No co ty?
Pobudza skórę do produkowania nowych komórek, tak? I jak robimy go systematycznie, słuchajcie, to zabieg gwarantuje nam nie tylko idealnie czystą skórę pozbawioną wszelkich zanieczyszczeń, ale także skóra jest bardziej elastyczna, lepiej nawilżona, lepiej ukrwiona, gładsza, tak? No i pełna blasku, także warto się peelingować. Fizjologiczny proces wymiany, słuchajcie, naszego naskórka, wymiany komórkowej trwa około dwudziestu ośmiu dni, tak? I powtarza się cyklicznie. W miejsce starych komórek pojawiają się nowe komórki, tak? No i właśnie za pomocą takiego peelingu możemy je bardzo fajnie, słuchajcie, tutaj złuszczać, tak? Yy, słuchajcie, i teraz tak, yy, kiedy powinniśmy stosować? Powinniśmy sobie tak profilaktycznie raz w tygodniu robić taki peeling, bo on nam wyrównuje koloryt skóry, bo on, yy, jeżeli skóra jest szorstka, on nam tą skórę wygładza, dodaje blasku, tak, pobudza, wyrównuje, złuszcza, tak? Także to jest bardzo fajne, a do tego jeszcze, słuchajcie, yy, poprawia przepływ limfy, bo takie, słuchajcie, masowanie ciała to też poprawia przepływ limfy. I teraz tak, regeneracja naskórka to już mówiłam, przyspiesza odnowę komórkową, to już mówiłam, pobudza mikrokrążenie w skórze, zapobiega pojawianiu się stanów zapalnych, to też bardzo fajnie, zapobiega zastojom limfatycznym oraz przyspiesza proces przemiany materii. No i słuchajcie, jeżeli zrobimy sobie peeling, to wtedy wszystkie takie produkty pielęgnacyjne do ciała, typu jakieś balsamy, toniki, słuchajcie, one się lepiej wchłaniają, tak? Lepiej nam się w tą skórę wchłaniają. Tutaj ostrożnie, tutaj szczególną ostrożność powinny zachować osoby, które mają jakieś wypryski, tak? Czy to wypryski na dekolcie, na plecach, bo ja dzisiaj mówię o peelingu ciała. Wtedy sobie, słuchajcie, powinny uważać, żeby sobie no, tego nie roznieść, tak? Tych problemów ropnych nie roznieść na całe ciało. No i teraz jak często ten peeling, tak jak Wam mówiłam, raz, dwa razy w tygodniu. Kiedy nie robimy peelingu? Jeżeli na przykład przed opalaniem też nie powinniśmy robić peelingu. Po opalaniu tak, jak najbardziej, ale nie w momencie, gdy skóra jest poparzona, tak? Jeżeli przychodzimy na przykład z nadmorza, nie wiem, z plaży, jesteśmy świeżo opaleni, nawet tego nie widać, że jesteśmy, nie wiem, zabrązowieni, zaczerwieni, to wtedy tego peelingu nie wykonujcie, bo tylko podrażnicie. Peelingu też nie wykonujemy, gdy mamy drobne ranki na skórze, różne, różniste, no bo one jeszcze bardziej, słuchajcie, nam ten, tą skórę tam pokaleczą.
Yy, Także raz w tygodniu. Jak zaczynamy ten peeling robić? Słuchajcie, najlepiej pod prysznicem, myjąc się, od stóp w kierunku głowy, tak? Tak jak szczotką, taki masaż, słuchajcie, tak? Yy, także tak, tak to powinno wyglądać. No i jakie są te peelingi?
A, a jak ktoś jest taki wielki jak ja i ma mały pilnik, ten nie może się schylić, to co?
Nie wiem, to możesz się najpierw nasmarować przy otwartym, zmoczyć ciało, nasmarować się przy otwartym prysznicu, a potem sobie to spłukać. Możesz tak to zrobić. Yy, I teraz tak, jakie są te peelingi?
Chciałbym to widzieć, jak ja to robię.
Yy, peelingi, słuchajcie, są różne, różne, różniste. Yy, Ja Wam pokażę kilka w papatce, jakich mamy. Tutaj na przykład jest cukrowy. On jest, tego nie otworzę, on jest w środku taki lejący, ma bardzo dużo maseł. Te kryształki cukru są widoczne, ma tam płatki kwiatów, przepięknie pachnie, także słuchajcie, cukrowy. Tutaj firma Wianek, ale wzięłam coś złego, ma też, bo wzięłam masełko, a chciałam zabrać peeling. Firma Wianek ma takie gęste, masłowe peelingi. One są gęste, to jest takie masło i w środku tego masła jest też zatopiony cukier i robiąc peeling tym masełkiem, słuchajcie, od razu ciało jest nawilżone. I one, tam chyba jest sześć rodzajów tych peelingów z Wianka i one wszystkie są takie mega, mega fajne, masłowe. Tutaj firma Laku, naturalny peeling myjący z nawilżającym ekstraktem roślinnym masło shea i cukier trzcinowy. I tutaj są też różne zapachy. Tam jest zapach kiwi, zapach bananowy, zapach piwoniowy, duże, fajne, takie cukrowe, też z masłem shea nawilżające. Potem, słuchajcie, też mamy specjalne myjące peelingi dla panów, które przepięknie męsko pachną, tak? Tutaj jest zapach seksu i biznesu dla prawdziwych psów wyścigowych, bo tutaj są jeszcze fajne opisy, więc też są męskie peelingi. Potem są świetne peelingi w tubach. Tutaj jest na przykład bardzo fajny peeling intensywnie oczyszczający z aloesem. To jest właśnie bardzo fajny peeling po opalaniu, bo tutaj jest, słuchajcie, w środku aloes. Potem jest taki peeling cukrowy, którego znacie, on się nazywa Detox i to jest taki, on tak się wydaje, że on jest suchy, o, ale on tak naprawdę jak się nałoży na ciało, on ma też mnóstwo tych olejków i jest mega, mega nawilżający i mega, mega pachnący, tak? Także peeling detox też, też jest super. Potem, słuchajcie, cukrowy peeling tutaj z nowej kosmetyki, ujędrniająca kawa z bawełną. Nie wiem, czy to będzie widać. Taki kawowy z bawełną, też taki masłowy, świetny. I tutaj jeszcze taki jeszcze chciałam inny pokazać. Peelingów mamy o wiele więcej, tylko chciałam Wam pokazać, że każdy jest inny, a ten jest taki z drobinkami, że ciało się po nim błyszczy. Ale ogólnie to peeling ma za zadanie oczyścić tą naszą skórę. Też możecie sobie w domu przygotować w warunkach domowych samodzielnie taki peeling, słuchajcie. Wystarczy na przykład pół szklanki kawy fusiastej zaparzyć, tak, zaparzyć porządnie, wodę odlać, ten napar odlać, Te fusy jak przestygną, jak będą zimne, dodać, no wypić kawę, wypić.
Nie, jak, jak odlać? Wypić chyba.
Fusy, słuchajcie, do tych fusów dodać jeszcze łyżeczkę cynamonu i na przykład dwie łyżki jogurtu albo jakiejś gęstej śmietany i macie domowy kawowy peeling. A pamiętajcie, że peeling kawowy jest świetny właśnie na celulit. Także można taki zrobić. Można zrobić domowy peeling z płatków owsianych, z otrębów owsianych, tak? Zmielić w młynku, dodać na przykład łyżkę jogurtu, łyżkę miodu i macie też super peeling, tak? Można zrobić peeling solny w domu. Dwie szklanki takiej gruboziarnistej soli morskiej, do tego dwie łyżki oliwy i na przykład sok, sok wyciśnięty z cytryny. I macie świetny taki orzeźwiający cytrynowy, solny, solny peeling, tak? Można jeszcze na przykład, bo może być tutaj właśnie tym materiałem peelingującym sól, cukier, ale można też sobie zrobić na przykład peeling z migdałów, zmielić kilka migdałów w młynku i do tych migdałów dodać jogurt naturalny, łyżkę miodu, no i też będzie fajnym peelingiem.
Na twarz chyba.
Nie, też do ciała. Hmm. Także słuchajcie, no...
A wiesz, jak zrobić domowy peeling do twarzy dla niezależnej kobiety silnej takiej?
Nie wiem pojęcia.
Bo ja tu mam przepis.
Tak?
Tak. Ma tylko dwa punkty.
No.
Posmaruj twarz śmietaną, poczekaj na kota.
Poczekaj na kota. No, także słuchajcie, zachęcamy Was do peelingowania ciała, bo naprawdę efekt jest fajnie. Kupne, niekupne, to co macie, słuchajcie, w lodówce, w szafkach kuchennych, też można, też można wykorzystać.
Ja z ogórkiem spróbuję.
Tak.
Czy to jest wszystko, co ty chciałaś powiedzieć?
To jest wszystko, słuchajcie, zapraszamy o dziesiątej na transmisję. Mnie dzisiaj o dziesiątej nie będzie. Nie wiem, jak ze szmatka, jak o trzynastej chyba
O trzynastej też, jak je widzimy, nie?
No, dzisiaj szmatę nie zrobimy, mama.
też.
Marta są pojedzie. O piętnastej będzie.
Mhm.
To dzisiaj chyba szmatek, słuchajcie, nie będzie, no bo jak już mi, dla mnie to miejsce tam y, znaleźli, to, to, to pojedziemy, słuchajcie.
No, no, no.
No i tyle.
No, to co?
No i tyle w temacie, słuchajcie.
To do zobaczenia i co? I do miłego, nie? Cześć i czołem.
Hej.
Hej. Poczekaj, bo jeszcze serca nie zrobiłaś.
A, jeszcze serduszek nie puściłam, bez tego się nie liczy.
Bez tego się nie liczy, nie liczy, nie liczy się, poszło.
O, poszły.
No, teraz można zamykać.
Dobrego wtorku życzę.